Afera rangi Amber Gold wypływa na światło dzienne. Znany sklep internetowy ze złotem pobrał od klientów miliony złotych, a sztabki i monety nie trafiły do właścicieli. Na domiar złego sklep nadal działa, a opieszałość służb sprawia, że musimy wziąć sprawy w swoje ręce. Tak, aby nie ucierpiało na tym jeszcze więcej Polaków. Ukraina zakręca kurek z rosyjską ropą płynącą przez ich terytorium. Węgry i Słowacja, wciąż zależne od surowców ze wschodu, znalazły się więc w krytycznym położeniu, a pomoc od Unii starają się uzyskać między innymi groźbą. Czy to może się udać? Amazon oskarżony o przestępstwa podatkowe i wyzysk pracowników. Włoska prokuratura zajmuje sto dwadzieścia jeden milionów euro na kontach spółki zależnej. Jak to wpłynie na notowania giganta e-commerce? Dokąd zmierzał pieniądz w tym tygodniu? Sprawdźmy to.
BizWeek. Cotygodniowy przegląd świata biznesu i finansów.
Cześć, tutaj Damian Olszewski i witam Was serdecznie w programie Praktycznie o Pieniądzach i informacyjnej serii BizWeekExtra, gdzie w środku tygodnia serwujemy Wam dodatkową dawkę wydarzeń ze świata biznesu i finansów. W ciągu ostatnich kilku dni działo się naprawdę sporo, także stałych widzów proszę o kredyt zaufania w postaci łapki w górę i ruszamy. Czas to pieniądz, więc zaczynajmy. Afera Amber Gold w nowym wydaniu. Jak nie dać się oszukać? Drodzy widzowie, tą część filmu potraktujcie jako przestrogę dla was i dla waszych bliskich, a jak możecie, to poinformujcie o tym, kogo tylko się da. Na rynku złota inwestycyjnego rozkwita bowiem spora afera, która zyskuje powoli miano drugiego Amber Gold. A to dlatego, że także dotyczy inwestycji w złoto i to w różnej postaci. Internetowy sklep mennica dwadzieścia cztery kropka p l zdobył zaufanie tysięcy klientów, a obecnie część z nich zgłasza problem z realizacją opłaconych zamówień. Sprawa ciągnie się już od kilku miesięcy, a strona nadal funkcjonuje. Poszkodowani klienci zgłaszają straty rzędu milionów złotych, a tematem zajmuje się już prokuratura. Nasze służby działają jednak zbyt wolno, więc częściowo musimy wziąć te sprawy w swoje ręce, tak aby jak najmniej osób ucierpiało finansowo. Jeśli więc znacie kogoś, kto stał się ofiarą niezrealizowanego zamówienia lub sami nią jesteście, to zapraszam do kontaktu mailowego. Możemy wspólnie zebrać materiał dowodowy i upublicznić wasze doświadczenia, tak aby ograniczyć straty wśród innych Polaków. Zatem czy mamy do czynienia z początkiem kolejnego wielkiego skandalu na polskim rynku finansowym? Wydaje się, że tak, a niektórzy twierdzą, że mówimy o naprawdę dużej skali działania. Póki co Fundacja Trading Jam Session, zrzeszająca traderów walutowych, szacuje, że wartość niezrealizowanych zamówień przez mennica dwadzieścia cztery kropka p l wynosi już od kilkudziesięciu do nawet kilkuset milionów złotych. Ciężko mi jednak uwierzyć w aż takie kwoty, natomiast równie ciężko jest to zweryfikować. Ze stanowiska spółki dowiadujemy się natomiast, że w kontekście setek milionów złotych, o których przywłaszczenie jest oskarżana, cytuję, firma nie miała przez okres piętnastu lat łącznie takiego obrotu. Jak jest naprawdę, wie niestety jedynie zarząd, ponieważ spółka nie złożyła sprawozdania finansowego do K R S od roku dwa tysiące dziewiętnastego, czyli praktycznie od pięciu lat nie znamy jej rzeczywistej kondycji finansowej. Okazuje się także, że grupa Mennice Polskie S P Z O, właściciel portalu mennica dwadzieścia cztery kropka p l, nie figuruje w rejestrze działalności kantorowej prowadzonym przez N B P. Odkryto również, że środki klientów trafiały bezpośrednio na konto spółki, zamiast na przypisane do transakcji konto techniczne, co umożliwia zarządowi grupy Mennice Polskie S P Z O bezpośredni dostęp do funduszy. Do tego nazwa spółki nawiązuje do notowanej na giełdzie Mennicy Polskiej S A, czyli jedynego producenta złota inwestycyjnego w Polsce, chociaż tak naprawdę nie ma z nią żadnych powiązań. Jest to wyraźna próba budowania zaufania klientów, wykorzystując przy tym reputację innej znanej firmy. W tej kwestii spółka także ma coś na swoją obronę i w oficjalnym stanowisku twierdzi, że nazwa również jest na rynku od ponad dziesięciu lat i nie podszywamy się pod nikogo, działamy pod swoją marką. O sprawie robi się coraz głośniej, ale czy polskie służby zrobiły wszystko, aby ukrócić ten proceder? Tutaj niestety można mieć sporo zarzutów. Pierwsze niepokojące sygnały pojawiły się podobno już w lutym dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, gdy użytkownik o niku Artur na popularnym forum internetowym zgłosił niezrealizowane zamówienie i brak kontaktu ze strony portalu. Z biegiem czasu liczba skarg zaczęła jednak rosnąć. W maju Przemysław Słomski, dealer złota, poruszył ten temat na swoim kanale YouTube Mennica siedemdziesiąty dziewiąty Element. Wskazał w nim, że Mennica dwadzieścia cztery kropka p l już wcześniej miała problemy, w tym działania syndyka i postępowanie naprawcze. Po tym materiale twórca otrzymał jednak nakaz usunięcia go i był straszony prawnikami.
To po tym, jak Przemek nagrał swój materiał i wrzucił ich w nazwie, to kazali mu go usunąć, straszyli go prawnikami.
siedemnastego lipca inny twórca, Jacek Jakubiak z kanału Finansowy Preppers, opublikował ostrzeżenie w formie wywiadu przeprowadzonego z jedną z poszkodowanych osób. Cały proces umożliwia najpewniej kilka zasadniczych czynników. Po pierwsze, przez długi czas sklep działał uczciwie, zdobywając tym samym zaufanie klientów. Po drugie, realizacja zamówień trwa aż sześćdziesiąt dni roboczych, czyli niemal kwartał. A to także ogranicza możliwość szybkiej reakcji na tego typu problemy. Po trzecie, firma oferowała złoto w cenach często niższych od tych w skupach, co przyciągało uwagę klientów, jako że oferta wyróżniała się na tle innych. Sprawę kilka dni temu zaczęli również nagłaśniać użytkownicy portalu Wykop. Co ciekawe, spółka ma swoją siedzibę w domu jednorodzinnym, co już powinno budzić wątpliwości przy biznesie tego kalibru.
Kiedy minął termin sześćdziesięciu dni oczekiwania na zamówienie, zaczęłam kontaktować się z nimi i wtedy akurat jeden jedyny raz odebrali telefon. Nie było łatwo, bo dzwoniłam z dziesięć piętnaście razy. Pan sprawdził moje zamówienie, numer zamówienia i powiedział, że wszystko się zgadza i jest opłacone. On nie wie, dlaczego ono nie zostało przekierowane do wysyłki. Powiedział, że zleca tę wysyłkę ręcznie, cokolwiek to znaczy, i żebym w przeciągu dwóch dni roboczych oczekiwała kuriera z moją przesyłką. Mówiła w wywiadzie anonimowa ofiara domniemanego oszustwa. Kobieta nie otrzymała numeru przesyłki ani powiadomienia o nadaniu, więc po kilku dniach zaczęła szukać informacji o firmie w internecie. Wtedy właśnie odkryła, że istnieje wiele innych ofiar tego procederu, a jej pieniądze najprawdopodobniej zostały skradzione. Strona do dzisiaj działa i nie jest zablokowana. Nadal oszust oszukuje ludzi, a policja, mając świadomość, że ludzie wpłacają oszczędności swojego życia po sto, po dwieście, po trzysta tysięcy, nic z tym nie robi. Wiem od pana, z którym się kontaktuję, który nagłośnił całą tę sprawę, że firma potrafi wysłać jakąś część zamówienia, na przykład z dziesięciu monet jedną, po to, żeby nadal działać na czas, a przed organami ścigania tłumaczyć się, że mają problemy finansowe, przekazuje pokrzywdzona osoba. Sklep internetowy nie podejmuje nawet prób zwrotu pieniędzy wpłaconych przez poszkodowanych na zakup złota. Oszukana kobieta, chcąc zabezpieczyć swoje oszczędności przed spadkiem wartości, postanowiła zainwestować je w złoto. Skontaktowała się z innymi pokrzywdzonymi przez mennica dwadzieścia cztery kropka p l, którzy poinstruowali ją, jak zgłosić sprawę oraz przekazali jej numer do krakowskiej komendy policji zajmującej się sprawą sklepu internetowego. Zawiadomienie zostało następnie złożone do prokuratury, która przyjęła zgłoszenie, jednak kobieta nie została jeszcze przesłuchana jako świadek. Szokujące jest w tej sprawie to, że strona nadal funkcjonuje i mimo szeregu oskarżeń ze strony klientów wciąż zbiera zamówienia. Mennica dwadzieścia cztery kropka p l broni się jednak następującym twierdzeniem. Nieprawdą jest, że ludzie wpłacali pieniądze i nie dostawali zamówionych produktów. Istnieją opóźnienia w realizacji wysyłek, ale wysyłki są realizowane w zasadzie codziennie. Przyjrzymy się więc sprawie bliżej i postaram się zdobyć dla Was więcej potwierdzonych informacji. Liczę, że jeśli cokolwiek na ten temat wiecie, to zgłosicie się do nas na maila. Postaramy się także dotrzeć do samego zarządu, tak aby sprawę odpowiednio wyjaśnić. Mówimy bowiem o poważnych oskarżeniach. Z poczucia obowiązku chciałbym więc przestrzec Was przed tą marką, tak żebyście nie utopili, broń Boże, ani jednej złotówki. Warto też udostępnić ten materiał, aby poinformować o tym innych. Służby śledcze w takich wypadkach powinny działać szybko i zdecydowanie, aby zapobiec dalszym stratom i pociągnąć winnych do odpowiedzialności. W takich sprawach liczy się bowiem każda minuta, bo łatwo jest wyciągnąć pieniądze ze spółki i ukryć je gdzieś pod kamieniem poza wzrokiem organów ścigania.
Dlatego pamiętajcie, aby zawsze dokładnie sprawdzić wiarygodność firm inwestycyjnych, do których decydujecie się wpłacić własne oszczędności. Oszczędza się niestety znacznie trudniej niż traci pieniądze w tego typu sprawach. Afery takie jak Amber Gold czy Getback ciągną się latami, a wizja odzyskania chociaż części pieniędzy może szybko okazać się nierealna. W przypadku głośnej afery Amber Gold setek milionów złotych wpłaconych przez klientów nigdy nie odnaleziono. Zresztą ta historia jest tak wielowątkowa, że wciągnęła mnie ostatnio jak dobry kryminał. Jeśli chcecie, to w osobnym odcinku opowiem wam, jak dokładnie potoczyła się afera Amber Gold i całe śledztwo wokół niej. Zamówienia składamy jak zwykle odpowiednim hashtagiem w komentarzu. Włosi biorą się za duże korporacje. Amazon na celowniku władzy. Włoska Gwardia Finansowa dokonała we wtorek zajęcia stu dwudziestu jeden milionów euro z kont krajowego oddziału amerykańskiego giganta e-commerce Amazonu. Ma to związek z dochodzeniem w sprawie oszustw podatkowych i wyzysku pracowników, o które oskarżana jest włoska filia korporacji. Włosi mają już dosyć skomplikowanych systemów rozliczeń i zależności, konstruowanych głównie po to, aby unikać opodatkowania. Według tamtejszych organów wielkie koncerny nielegalnie zawierają subkontrakty na usługi logistyczne z innymi firmami i spółdzielniami. Dzięki tego rodzaju praktykom zapewniają sobie tanią siłę roboczą i płacą o wiele mniejsze podatki. Według śledczych niektóre z firm pracujących na zlecenie Amazona systematycznie nie opłacają podatku V A T, składek emerytalnych i składek na ubezpieczenie społeczne. Ponadto, jak poinformowała włoska prokuratura, oszukańczy mechanizm nadal działa, przynosząc znaczne straty kasie państwa i prowadząc do wyzysku pracowników. Co ważne, historia nie kończy się wcale na Amazonie, choć od niego się zaczyna. Mediolańska prokuratura podobno wszczęła już dochodzenia w kilkunastu podobnych sprawach, dotyczących rzecz jasna innych wielkich koncernów. Zresztą podobne dochodzenia w ostatnich latach koncentrowały się na innych głównych graczach, takich jak D H L, U P S, D B Schenken i włoska sieć sklepów spożywczych Esselunga. Włosi są już na takie praktyki wyczuleni i to, co uchodzi na sucho w innych krajach, tam jest brane mocno pod lupę. Internetowy gigant handlu ma odpowiedzieć na zarzuty uchylania się od płacenia podatków i naruszania przepisów prawa pracy przez spółkę zależną. Dokładniej Amazon Italia Transport, czyli oddział logistyczny firmy, został o to oskarżony w dziewięćdziesięcioczterostronicowym dokumencie przygotowanym przez włoską prokuraturę. Miejscowi prokuratorzy twierdzą w nim między innymi, że podstawą konkurencyjnych stawek Amazon, na które nie mogą pozwolić sobie inne firmy, są właśnie tego rodzaju praktyki. Rzecznik prasowy Amazon we Włoszech na moment przygotowania materiału nie odniósł się jeszcze do sprawy, ale mimo tego rodzaju skandalu wartość akcji giganta wydaje się być niewzruszona. A to dlatego, że mimo tych informacji spółka ma silne fundamenty i jest globalną korporacją.
Mało tego, nie tak dawno Amazon znalazł się w gronie elitarnych spółek z kapitalizacją powyżej dwóch bilionów dolarów. Ukraina zakręca kurek z rosyjską ropą. Węgry i Słowacja w poważnych tarapatach. Kijów zdecydował się na wstrzymanie tranzytu rosyjskiej ropy naftowej przez swoje terytorium, co znacząco wpłynęło na dostawy przede wszystkim do Węgier. W ten sposób Ukraina ograniczyła dostęp do taniej rosyjskiej ropy między innymi dla Orbana, zaostrzając sankcje wobec rosyjskiego Łukoil. Warto przypomnieć, że Łukoil już od dwa tysiące osiemnastego roku jest objęty sankcjami nałożonymi przez Ukrainę, ale miały one dotąd ograniczony charakter. Mianowicie sankcje obejmowały wycofanie kapitału, ograniczenie w handlu oraz zakaz angażowania się w prywatyzację lub dzierżawę majątku państwowego na terenie Ukrainy. W czerwcu jednak Rada Bezpieczeństwa Narodowego i Obrony Ukrainy postanowiła dokręcić śrubę i znacznie rozszerzyła sankcje, dodając do nich zakaz tranzytu przez jej terytorium. Okazuje się, że to bardzo dotkliwy punkt programu. W efekcie dostawy rosyjskiej ropy na Węgry realizowane południową nitką ropociągu Drużba zostały wstrzymane. Dla Węgier jest to poważny problem, ponieważ aż dwie trzecie ich zapotrzebowania na ropę było nadal zaspokajane przez dostawy z Rosji, z czego połowa pochodziła właśnie od Łukoil. Jak to wygląda w liczbach? W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Rosja dostarczyła na Węgry trzy przecinek trzy miliony ton ropy naftowej oraz cztery przecinek dwa miliarda metrów sześciennych gazu ziemnego. Jeszcze rok wcześniej wolumen rosyjskiej ropy dostarczanej przez Transnieft wynosił niemal pięć milionów ton surowca. Łukoil jest największym dostawcą ropy naftowej dla węgierskiego koncernu MOL, który rezyduje zresztą także i w Polsce. W styczniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Budapeszt zapłacił rosyjskiemu dostawcy za ropę trzysta czterdzieści trzy miliony dolarów. Tym samym Viktor Orban musi zmierzyć się teraz z koniecznością pozyskania surowców z innych kierunków. Węgry inwestują w alternatywne rozwiązania energetyczne, nawiązując współpracę choćby z Turcją, Azerbejdżanem i Katarem. W ramach tych działań węgierski koncern MOL nabył od amerykańskiego giganta naftowego Chevron Corp udziały w polu naftowym w Azerbejdżanie za kwotę miliarda sześciuset milionów dolarów. Transakcja ta obejmowała przeszło dziewięć i pół procent udziałów w polu naftowym A C G oraz osiem przecinek dziewięć procent w rurociągu B C T, czyli Baku-Tbilisi-Ceyhan. Mimo tych inwestycji Węgry nadal stawiają głównie na ropę z Rosji, co z finansowego punktu widzenia jest dla nich oczywiście korzystne. Decyzję premiera Viktora Orbana można rozumieć jako działania mające na celu przede wszystkim zabezpieczenie interesów kraju. Stawianie na tańszą ropę z Rosji pozwala na utrzymanie stabilności ekonomicznej gospodarki. Odstawiając na bok aspekty moralne czy sojuszniczą solidarność, biznesowo to po prostu dużo bardziej korzystne rozwiązanie. Węgry dzięki temu zyskały więc niesprawiedliwą przewagę nad krajami europejskimi.
Dodatkowo, jak dobrze wiemy, Węgry starają się od dawna balansować na arenie międzynarodowej, ocieplając stosunki z Rosją i inwestując w infrastrukturę taką jak ropociąg, którym rosyjska ropa będzie niebawem transportowana przez Serbię. Teraz plan Orbana napotkał na nie lada komplikacje z racji nałożenia przez Ukrainę sankcji. Według wyliczeń Polskiego Instytutu Ekonomicznego Węgry mają zapasy na około osiemdziesiąt dni. W przypadku Węgier, które w zeszłym roku importowały około sto dwadzieścia tysięcy baryłek ropy dziennie, oznacza to konieczność utrzymywania zapasów ropy na poziomie dziesięć przecinek osiem milionów baryłek. Według danych J O D I, współtworzonej przez organizacje takie jak OPEC i I E A, na koniec roku węgierskie zapasy wynosiły ponad jedenaście milionów baryłek. To blisko osiemdziesiąt dni pracy węgierskich rafinerii, policzył Kamil Lipiński. Jeśli w tym czasie Węgry nie znajdą rozwiązania, mogą stanąć w obliczu niebotycznych cen energii i niedoborów prądu. Trochę tak jak to było w naszym przypadku na początku wybuchu wojny. Węgry po prostu odłożyły ten scenariusz na dużo później. W obliczu tych wyzwań premier Viktor Orban zdecydował się skorzystać z faktu, że Węgry mimo trudnych relacji nadal są członkiem Unii Europejskiej. Zwłaszcza że Słowacja również jest zależna od ropy z Rosji i sankcje nałożone przez Ukrainę uderzają także w ich interesy. Warto przypomnieć, że jeszcze w dwa tysiące dwudziestym drugim około osiemdziesiąt pięć procent gazu ziemnego zużywanego na Słowacji pochodziło właśnie z tego kierunku, a kraj importował około dwie trzecie swojej ropy naftowej z Rosji. W dwa tysiące dwudziestym trzecim przez Słowację, która była ważnym szlakiem tranzytowym, przeszło już tylko siedemnaście milionów metrów sześciennych gazu, czyli około dwie trzecie mniej niż przed wojną. Rzecznik Komisji Europejskiej Valdis Dombrovskis potwierdził otrzymanie pisma od ministrów spraw zagranicznych obu krajów. Komisja Europejska wyraziła gotowość do wsparcia Węgier i Słowacji oraz do współpracy z Ukrainą w celu znalezienia rozwiązania tej trudnej sytuacji. Jak jednak wiadomo, takie sprawy na szczeblu unijnym muszą przejść przez cały proces decyzyjny, co zazwyczaj zajmuje trochę czasu. Węgrom natomiast wyraźnie się spieszy. Szef węgierskiego M S Z Peter Szijjártó postawił więc ultimatum. Albo Komisja Europejska znajdzie rozwiązanie w ciągu trzech dni, albo Węgry skierują sprawę do sądu. Budapeszt poszedł nawet o krok dalej i pokusił się o groźby. We wtorek ogłosił, że będzie blokować wypłatę sześć i pół miliarda euro z Europejskiego Instrumentu na Rzecz Pokoju, dopóki Ukraina nie ureguluje kwestii tranzytu ropy naftowej przez rosyjski koncern Łukoil. Zatem mimo nieciekawej sytuacji Węgry twardo negocjują w sprawie tranzytu ropy z Rosji. Czy w ten sposób uda im się wymusić działania na Komisji Europejskiej, pod której naciskiem Ukraina może się ugiąć?
Zapewne przekonamy się o tym już niebawem, natomiast możecie wyrazić swoje zdanie w komentarzach. Mówił Damian Olszewski, a to był BizWeekExtra, czyli przegląd najważniejszych wydarzeń ze świata biznesu i finansów w środku tygodnia. Warto subskrybować kanał na dole, aby wiedzieć, dokąd zmierzał pieniądz. Przypominam także o ofercie partnera kanału pod linkiem w opisie filmu, gdzie możecie zgarnąć akcję. Zostawcie hashtag BizWeekExtra w komentarzu, jeśli doceniacie naszą pracę i do zobaczenia w jednym z kolejnych filmów wokół mnie. Cześć!